Jak odkryć niezidentyfikowane talenty w Twoim zespole i wykorzystać je do rozwoju? To jest pytanie, na które dzisiaj będziemy poszukiwali odpowiedź. Ja nazywam się Lechosław Chalecki. Witam wszystkich przedsiębiorców, liderów oraz osoby aspirujące do tego tytułu na kanale Biznes w dobrym Stylu. To właśnie tutaj każdego dnia mówię o konkretnej strategii, a tak naprawdę o jej fragmencie w różnych kontekstach, abyś rano, popijając kawę lub herbatę, mógł dobrze wystartować swój dzień. Krótkie intro i startujemy z merytoryką. Nie pytaj swoich pracowników, co mogą zrobić dla Ciebie. Zapytaj siebie, co możesz zrobić, aby pomóc im w stawaniu się tymi, kim chcą być. To cytat Jima Collinsa, właśnie ten chcę dzisiaj rozpakować, mówiąc o zasobach w kontekście Twego zespołu. Moim zdaniem nie możemy mówić o przedsiębiorczości, jeżeli wokół siebie nie mamy ludzi, którzy będą wykonywać konkretne zadania. Jako liderzy budujemy zespoły i bardzo często ludziom w tych zespołach dajemy konkretny zakres obowiązków. O tym za chwilę. Natomiast to, co jest bardzo istotne, że ludzie w tych zespołach bardzo często dysponują jakimiś umiejętnościami, talentami, których my jako przedsiębiorcy nie wykorzystujemy. Dlaczego? Bo nie wiemy, jakie talenty mają. Gdybyśmy to potrafili zidentyfikować i wykorzystać, to bardzo często energia w firmie byłaby dużo wyższa, zespoły osiągałyby dużo lepsze rezultaty. Wrócę do tego, o czym mówiłem wcześniej, o zakresie obowiązków. Być może masz pracowników, być może mają zakres obowiązków. To, do czego Cię zachęcam w tym kontekście, aby zamienić zakres obowiązków na zakres odpowiedzialności. Wywal zakres obowiązków, nawet jeżeli z poziomu prawa jesteś zobligowany, aby je w Twojej pracy i w Twoich zespołach zdefiniować. Umów się z ludźmi na konkretne obszary odpowiedzialności. Wtedy zasób, jakimi są ludzie, szybciej i lepiej wykorzystasz do realizacji Twoich celów. Dlaczego to ważne? Zwróć uwagę, że osoba, która ma obowiązek wykonania pewnego zadania, to ten obowiązek znika w sytuacji, kiedy znika osoba. Więc jeżeli jej nie ma, bo jest na zwolnieniu lekarskim, bo jest na urlopie, bo nie może pojawić się z różnych powodów w pracy, to też nie ma jej obowiązku. Natomiast osoba, która czuje odpowiedzialność za dany fragment swego działania, nawet jeżeli nie może być w pracy, zorganizuje zastępstwo, przekaże ważne, istotne informacje innym członkom Twego zespołu po to, aby te zadania, które ona miała wykonać, oni wykonali.
Jeżeli ktoś jest odpowiedzialny za daną czynność, to robi wszystko, aby to się rozwijało. Przykład prywatny. Jeżeli głowa rodziny, ojciec czy matka, czuje obowiązek zajęcia się swoimi dziećmi, to dba o to, aby z głodu nie zmarły. Jeżeli czuje się za nich odpowiedzialny, to to podejście jest zupełnie inne. Troszczy się o ich rozwój, o to, aby to było coś więcej niż tylko i wyłącznie przeżycie czy przetrwanie z dnia na dzień. Jeżeli chcesz lepiej wykorzystać zasób, jakimi są Twoi ludzie, to pierwsza podpowiedź jest taka: zrozum, że zakres obowiązków ogranicza ich myślenie. Odpowiedzialność powoduje, że nawet pod ich nieobecność zatroszczą się o swoje zadania, ponieważ odpowiedzialni są za konkretny rezultat. Druga podpowiedź jest następująca. Zdiagnozuj, jakiego typu talentami dysponują ludzie w Twoim zespole. Jak to zrobić? Oto podpowiedź. Po pierwsze, możesz wykonać test. Pytania do tego testu znajdziesz w komentarzu do tego materiału wideo, możesz je skopiować i po prostu zrobić test. Po drugie, rozmawiaj z Twoimi ludźmi i pytaj o ich zainteresowania i o ich umiejętności, niekoniecznie na gruncie pracy. Zwróć uwagę, jakiego typu umiejętności ludzie mają na gruncie prywatnym. Bardzo często to są umiejętności organizacyjne, bardzo często to są umiejętności retoryczne. Chętnie popisują się tym, co potrafią w innym miejscu. Wychodzą z takiego założenia, że jeżeli ktoś coś potrafi w jednym kontekście, to w innym kontekście również to może wykorzystać. Doświadczyłem takiego przykładu. Młoda osoba, która zajmowała się rozmnażaniem rasowych psów, potrafiła to świetnie zorganizować. Schemat tej organizacji można przenieść na organizację jakichkolwiek innych rzeczy, bo jeżeli w tym miejscu potrafi zadbać o szczegóły, wydzwonić, dopilnować terminu, to w innym kontekście też będzie to możliwe. Szanowny przedsiębiorco, liderze oraz osoba aspirująca do tego tytułu, potężnym zasobem każdej firmy, każdego zespołu, jeżeli chcesz je w przyszłości tworzyć, to są albo będą ludzie. Jeżeli chcesz tych ludzi docenić, to wykorzystuj ich talenty. Jeżeli chcesz dzięki tym ludziom mieć dużo lepsze efekty, to zamiast zakresu obowiązków umów się z nimi na konkretne obszary odpowiedzialności, a dzięki temu będziesz miał dużo lepsze rezultaty. Dziękuję Ci za Twoją obecność. Tak jak mówiłem w komentarzu, znajdziesz treść pytań, które możesz zamienić na ankietę do swoich pracowników. Będę Ci bardzo wdzięczny za każdą aktywność, za subskrypcję, za zostawienie komentarza, zostawienie lajka. Zależy mi na tym, aby te materiały wideo rozchodziły się z każdym kolejnym dniem.
Dziękując za dzisiaj, zapraszam na jutro, a jutro czwartek, czwarty dzień, kiedy będę mówił o zasobach. Jutro o zasobach w kontekście budowania grupy biznesowej, dotarcia do partnerów biznesowych i umiejętności skorzystania z kolei z ich zasobów. Bo Twoje zasoby są sumą zasobów Twoich partnerów biznesowych. Tylko jeżeli w sposób zorganizowany tym nie zarządzasz, w sposób zorganizowany nad tym nie pracujesz, to niestety bardzo często te zasoby po prostu leżą odłogiem. Do zobaczenia jutro, to mówiłem ja, Lechosław Chalecki, mentor, strateg i przedsiębiorca. Cześć!